Siema widzowie, dzisiaj jest coś strasznego. I dzisiaj w końcu siódma część i będzie niedługo. <clears throat> Będzie niedługo nowa muzyka. Więc ja zmieniam głos. Nie no, żartuję. I robię mojego Marsa. Niestety jestem bardzo zły, bo ja mam tu przecież tutaj terenki. I tutaj już nie ma ani jednego kraju na tym świecie. Czekaj, sprawdzę. Nie są jeszcze jakieś kraje. Ale jest bardzo mało. Bardzo ich mało dzisiaj. W końcu dzisiaj przyszła pora, aby kosmitę wrzucić do kibla. I dzisiaj zrespiłem Mongolię. Dobra. O nie, kurde, no! To są moje tereny. Nie. To są moje teraz. No ale mnie kiedyś zabrałeś już. Bum, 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 bum. Czy ty możesz przestać? Nie mogę. Ha, no to jeszcze zobaczymy. To teraz zrespmy dzielnicę afrykańską.
Dzielnica Europo-azjatycką, czy tam... Nie. <clears throat> I uwaga, to silne. Uwaga, zaczynamy atakować. Dudum bum, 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 bum. Co ty robisz? Ja robię tylko, aby cię pokonać. Nie pokonasz mnie. Ta to patera. Na co? Patrz teraz. Chyba jak ci zaraz dupsko wypierdzieli. Pipdoli. Pią, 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 pią. Max, pomocy. Ej, przegiąłeś. Ale... Pum. Masz coś jeszcze do powiedzenia? Nie. Bum. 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 I co teraz? Nie poddam się. Serio? Na serio. No to patrz teraz, na co? Pię. Pię. I dzisiaj Max został najpotężniejszy. To już wszystko z naszej historii. Jeśli wam się podobały wszystkie części, zostawcie pod tym odcinkiem lajka i suba. A jeśli nie chcecie przegapić drugiego sezonu, zostawcie łapkę w górę. Pa, pa!